Cześć! Większość ludzi siedzi przez praktycznie cały dzień przy biurku. Ja też jestem temu winna, czyli siedzimy przez większość czasu, tutaj mamy komputer i sobie pracujemy. I później co się dzieje? Nasze ciało zaczynają przypominać banana. Po pierwsze, z uwagi na to, że wyciągamy ręce do biurka, do komputera, no to zaczyna nam się łopatki ściągać się, jakby barki do przodu i przez to też tutaj u góry wyglądamy jak banan. Dalej, przez to, że siedzimy, no to jeżeli chodzi o nasze nogi, no to one również są cały czas zgięte. W dużej mierze też śpimy też później w taki sposób, nie ruszamy się za dużo. I mamy coraz więcej osób, które mają problem właśnie z kręgosłupem, z odcinkiem lędźwiowym, ze zdrowiem nawet mentalnym, przez to, że tego ruchu mamy zdecydowanie za mało. I kilka rzeczy takich powiem i też jeżeli będzie to dla Ciebie pomocne, to ja stworzę taką całą serię, w której pokażę właśnie, co zrobić, żeby odwrócić ten proces. I od razu powiem, że do tego cyklu zainspirował mnie mój wujek Tomek i ciocia Edyta, którzy ostatnio mnie odwiedzili, poprosili właśnie o kilka ćwiczeń, żeby im pomóc właśnie w odwróceniu tego procesu. Więc po pierwsze, to bardzo dobrze, że już szukasz takich informacji. To oznacza, że zaczyna Ci to przeszkadzać. Czyli zazwyczaj albo ciało Ci dało znać, czyli albo jest ból właśnie, czy to w odcinku piersiowym kręgosłupa, czy w odcinku lędźwiowym, czy zauważasz też, że masz dużo mniejszą mobilność w swoim ciele. Więc tutaj dobrze jest, bo większość ludzi jednak tego nie zauważa albo zauważa zdecydowanie za później. Więc pierwsza taka sprawa to jest zazwyczaj doraźnie w bólu, czyli dostaje się środki przeciwbólowe, nieraz jakieś zastrzyki, bo to już często są mocne stany zapalne. Więc żeby do tego nie doprowadzić, albo jeżeli masz ten stan zapalny wyleczony, to warto jest zwrócić uwagę właśnie na dwie rzeczy. Po pierwsze to jest wzmocnienie Twojego ciała, czyli to są takie rzeczy jak przysiady, pompki, czyli wzmocnienie właśnie tych głównych części naszego ciała, żeby troszkę odwrócić tą pozycję i otworzyć bardziej klatkę piersiową, wzmocnić, nie doprowadzając właśnie do zaników mięśni pośladkowych. Czyli to jest pierwsza z rzeczy, nie? Czyli to tutaj sobie wzmacniamy i tutaj są nawet niewymagane jakieś wielkie sprzęty, nawet z ciężarem swojego ciała. Druga rzecz to skupiamy się przede wszystkim też na to, żeby sobie zmobilizować i rozciągnąć swoją powięź, stawy i mięśnie. I tutaj uwaga, mam taką dla Was prośbę. Jeżeli chcesz, żeby przygotować więcej takich materiałów, czyli taki poradnik dwuczęściowy z pokazaniem tych prostych kilku ćwiczeń, to daj znać w komentarzu, Ania, potrzebuję takiego poradnika. I uwaga, bo jesteśmy na takim przełomie, że mam już prawie 10 tysięcy obserwujących tutaj na kanale na YouTube. Jak zbierzemy 10 tysięcy właśnie już łącznie obserwujących, to jest chwilka. I wierzę też, że jeżeli to jest dla Ciebie ważne, to też Po prostu klikniesz subskrybuj i ja wtedy z przyjemnością przygotuję Ci taki prosty, dwuczęściowy poradnik właśnie co zrobić, żeby troszkę odwrócić tą pozycję siedzącą tak zwanego banana. Więc ślicznie dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że na tyle samo takie wprowadzenie do tematu było dla Ciebie pomocne. Jeżeli tak, to jak zawsze dla algorytmu klikamy kciuk do góry i dajemy znać w komentarzu. Ja z przyjemnością wtedy po prostu przygotuję dla Was taki poradnik. Wszystkiego dobrego i pamiętajmy o tym, że nasze ciało potrzebuje ruchu, że pomimo tego, że czy to szef, czy my same w swojej własnej firmie chcemy i wymagane jest od nas to, żeby dużo siedzieć, to nasze ciało nie zostało zbudowane, jakby stworzone po to, żeby tylko siedzieć. I coraz częściej mówi się o tym, że sitting is the new smoking, czyli siedzenie jest takim nowym paleniem, czyli jedno z takich słabych i niezbyt dobrych rzeczy, które robimy dla naszego ciała. Ale nie będę straszyć, warto jest najpierw to zauważyć, a później zadziałać. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Ania Sośnierz, Online Fitness Coach. Cześć!